Cześć, z tej strony Iza z kanału Isabeta po pracy. Dzisiaj dotarła do mnie paczka od Mateusza z Roślinnej Dżungli. No i w paczce oczywiście są hojki. Mam nadzieję, że hojki są podpisane, bo ja jeszcze tak na pierwszy rzut oka to nie bardzo pamiętam, jak która się nazywa. I liczę na to, że Mateusz ułatwi mi zadanie poprzez ich podpisanie. A tak w ogóle to dzisiaj jest wtorek, a Wy prawdopodobnie ten filmik będziecie oglądali w piątek, jak mi się uda go zmontować do tego czasu. Ponieważ nie chciałam, żeby te rośliny czekały do piątku w kartonie zamkniętym, no bo wiadomo, że to może się bardzo różnie skończyć dla nich. I też nie chciałam we wtorek wrzucać tego filmiku, bo po prostu wiem, że na pewno nie zdążyłabym go zmontować i, i zrobić wszystkiego jak należy z powodu innych zajęć, które mam zaplanowane. Tak więc zapraszam do unboxingu. Zgodnie z tym, co tu jest napisane, bardzo ostrożnie otwieram paczuszkę. Poczekajcie, muszę z tej strony to zrobić. Ok. Z jednej strony, z drugiej. I mam nadzieję, że to wystarczy. Haha, o tak. Jest suma, znaczy paragony. A, y, nie dodałam jeszcze, że to zamówienie złożyłam już nie na Allegro, a w Mateusza sklepie. I takie są właśnie rabaty, jak u niego się zamawia na stronie sklepu. Bardzo miła ta karteczka, naprawdę. Niby nic, a jednak sprawia wiele przyjemności. Tutaj są paszporty do wszystkich hojek. dziesięć teoretycznie. No i zaczynamy. Wiecie co, ja to chyba wszystko po prostu mm, tak się zastanawiam, czy wyjąć na podłogę i potem na stole Wam pokazywać, żebyście widzieli, jak to zrobić. Może tak, powyciągam najpierw po kolei paczuszki, a potem tu są dwie doniczuszki malutkie. Po kolei będziemy wyciągali.
Watki. Dobra. Następna paczucha. Tutaj jest jedna doniczka. To mamy już, wiecie, że są trzy hojki. Tutaj kolejne dwie doniczusie. I tutaj jeszcze jest ich pięć. I myślę, że na tym poprzestanę. Tu jest sam papier już. O. I pięć hojek. Zmienię teraz kadr i po kolei będziemy otwierać, co się znajduje w środku. Na, pier- na pierwszy ogień pójdzie ta hojka. Sama nie wiem, która tu jest, ale zaraz zobaczymy. Korzystamy z mojego nieśmiertelnego nożyka. Oby tylko były podpisane, oby były podpisane. Tak, zaklinam rzeczywistość teraz. Nie no, cudna jest. To jest Hoya rotundiflora. Generalnie planowałam zakup jedenastu sztuk hoi. Niestety udało mi się kupić tylko dziesięć, chociaż w koszyku miałam jedenaście sztuk, ale nim dokończyłam płatność, to jedna z hojek, a dokładnie Hoya Louis Bois, na którą też polowałam, no została mi podprowadzona z koszyka. Ale nie martwię się tym specjalnie, ponieważ Mateusz teraz organizował również preorder, no i na którym też dokonałam zakupów, między innymi tą hojkę Louis Bois kupiłam. Generalnie kupiłam bardzo dużo roślin u Mateusza w tym preorderze. Nie wiem, gdzie ja je postawię. Chyba będę musiała łóżko zlikwidować u siebie w pokoju i spać w wannie, bo już naprawdę totalnie nie mam gdzie z tymi roślinami się ustawiać. No i powiem Wam, że ceny na tym preorderze naprawdę były zacne. Warto było kupić. A tak swoją drogą, dodatkowo skorzystałam na preorderze również z tych samych rabatów, które są w sklepie, bo preorder był prowadzony przez sklep Mateusza. No i skorzystałam jeszcze z kodu na darmową dostawę. Tak więc zakupy wyszły mnie drogo, ale tanio.
Tak, żeby było, wiecie, śmieszniej, tak? No. <laughs> Ale tak, swoją drogą popłynęła mi to bardzo. A najgorsze w tym wszystkim jest to, że Mateusz niedługo ma kolejną dostawę i chyba będę musiała się odpiąć od internetu, bo jak tego nie zrobię, to nie dość, że nie będę miała gdzie spać, to nie będę miała jeszcze co jeść. Bo ostatnie pieniążki wydam właśnie na te roślinki, które będą w nowej dostawie. A już mam upatrzone tam parę hojek, które mi wpadły w oko. Tak więc, tak więc, yy, tak więc, no co mam powiedzieć? Ochojałam zupełnie. No ale dobra, idziemy teraz do drugiej hojki. Ta sobie stanie tutaj, niech sobie stoi pięknie na razie. I otwieramy teraz dwie paczuszki, znaczy jedną paczuszkę z dwoma doniczkami, która się prezentuje o tak. Nie wiem, o czekajcie, tak chyba to ułożę. Z tym mchem to będę musiała się przeprosić, no bo no, na to wychodzi, że nie mam innego wyjścia. Ale same hojki będę przenosiła do odpowiedniego podłoża za jakiś czas. Nagram z tego oczywiście filmik, ale chwilę to potrwa, bo ja muszę psychicznie się nastroić, że będę miała do wyczyszczenia dziesięć roślin, które, których korzenie są po prostu w mchu. A uwierzcie mi, to jest naprawdę no, ciężka praca, mimo że przyjemna, to jednak jest ciężka praca i zajmuje dużo czasu, którego niestety ostatnio mi bardzo brakuje. Zaczynamy. Kolejna paczka. No i tutaj już nie wiem, które to hojki są. Napiszę Wam standardowo, jak sprawdzę na zdjęciach, która hoja jest która. Bo nie wiem. Ta hojka prezentuje się w ten sposób. Jakie ona ma tu korzeniska już, o rany. Fajne takie listeczki. No. Z takim tym. Ciekawa jestem, kiedy mi zakwitną te hojki. Żebym wiedziała, która to jest hoja, to bym Wam podała cenę od razu. Ale ponieważ nie wiem, to tego nie zrobię. Ale może potem drogą dedukcji uda mi się zobaczyć, która hoja jest która. No i tak to wygląda. Niestety jest w mchu, tak jak mówiłam. Ale korzeni to ona ma dużo, naprawdę ma dużo.
Fajnie, bo to już jest naprawdę okazała roślina. Nie muszę czekać, aż ona jakoś specjalnie mi urośnie. Zakładam, że skoro tutaj już widać korzenie, co prawda one są suche, no bo no nie są zanurzone w niczym, znaczy w sensie yy, w żadnym podłożu, to ta roślina już jest po prostu rośliną gotową. Nie muszę, nie muszę jej po prostu czekać, aż ona urośnie, żeby cieszyła oko. Chociaż te maluchy też cieszą oko. Zobaczcie, jakie ona ma piękne listki. No cudowna jest. Bardzo mi się podoba, bardzo. Tutaj mamy kolejną hojkę. Poczekajcie, bo one się plączą strasznie. A to jest hoja, hmm, jakaś ze splashem, ale jaka to może być hoja? Wiecie co, chyba się nie przygotowałam za bardzo do tego filmiku. No ale to tylko dlatego, że ja po prostu chciałam jak najszybciej tą przesyłkę otworzyć, żeby te rośliny nie stały w kartonie. Ale tak, ja przy montażu napiszę Wam nazwy tych hojek. Ceny możecie sobie sprawdzić na stronie sklepu, regularne. Ale generalnie takie hojki były, zaraz Wam powiem. Najdroższa hoja kosztowała mnie dziewięćdziesiąt pięć złotych, a najtańsza, nie pamiętam, chyba pięćdziesiąt dziewięć? Jakoś tak. Piękna jest. Też dużo ma tego splashu na tych listkach. Myślę, że jak dostanie więcej światła, to jeszcze więcej będzie miała. Czekajcie, co tu, jak tu pokazać, bo tu się światło odbija. Mam pokój rozświetlony po to, żeby no, lepiej je było widać. Ale się cieszę, mówię Wam, naprawdę. Kurczę, może ja nie powinnam tak pokazywać i, i, i mówić, że fajne są te rośliny i tak dalej, bo potem jak będą następne dostawy albo jakiś preorder, to jeszcze trudniej będzie dokonać zakupu niż jest w tej chwili. Dobrze, teraz wjeżdżamy i mam kolejne dwie małe doniczuszki, w których znajdują się, jak wiecie już, kolejne dwie hojki. No i otwieramy. No i teraz torebki rozrywamy. O, tu jedną hoję to już na pewno wiem, jaka to jest hojka, więc nie będzie problemu. O, jedna hojka to już jest mi znana. To nie jestem taki osiołek do końca. Coś tam nie coś wiem. Tutaj mamy... Chodź, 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 chodź. Zobaczcie, jakie to jest wielkie. Ja muszę już szybciutko kupować teraz podsta- te podpórki takie. Zobaczcie, jak ona jest wielka. Widzicie? Ja ją sobie potnę jeszcze na trochę mniejsze kawałeczki. Może nie na takie maleńkie, ale no takie trochę większe, które ukorzenię i od razu jednocześnie zagęszczę tą roślinę.
No, przepraszam, ale muszę się chwilę popodniecać tymi listkami. Cudne są. No, takie śliczności. Dobra, odkładam Cię na bok. Kolejną hojką, jak się nie mylę, mam nadzieję, że dobrze ją zidentyfikowałam, to będzie chyba hoya myrmecopa Big Leaves. Ale tu nie jestem w stu procentach tego y, pewna. W razie czego, jakbym się pomyliła, to tak jak mówię, nazwy prawidłowe tych hojek napiszę Wam w momencie, kiedy będę montowała film. I też jest to całkiem sporych rozmiarów roślinka, zobaczcie. Też się nadaje od razu do pocięcia, po to, żeby ją zagęścić. Chociaż nie wiem, bo może zostawię ją nieciętą i na, oplotę ją sobie na takim kółeczku i niech sobie rośnie. No jeszcze się zastanowię, ale jest śliczna. Jedynie co mnie niepokoi, to tutaj te plamki, które są. Są to plamki po opryskach. Mam nadzieję, że y, da się je domyć i nie będzie tych śladów, bo one troszkę psują jednak wrażenie. Ale jak się nie da domyć, no to każde następne listki, które będą wychodziły, to już będą wychodziły bez tych plam. Więc też jest dobrze. Dobra, muszę te hojki jakoś tak ułożyć, żeby mi tu nie przeszkadzały. Zaraz mi zrzucą inne roślinki. Dobra, leżcie sobie na razie chwilowo. No i teraz sięgam po kolejną paczuszkę. Tu już są sadzoneczki trochę mniejsze. Zaraz zobaczymy, co tu jest. Wow. Ta to chyba już rośnie, rośnie w górę dziewczyna. Tu też jest hoja ze splashem. Zobaczcie, jakie ona ma cudowne te listki. No pięknuśne. Ale co to jest? Może to jest ta sy, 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 hmm. scortechinii U T zero zero jeden? A może nie? A może ma... Nie, nie wiem. Nie będę zgadywała. Nie powiem Wam, bo po prostu nie wiem. A nie mam też jak w tej chwili sprawdzać w czasie nagrywania tego filmu, więc, więc Wam po prostu nie powiem. Dobra, kolejna roślinka.
Roślinkach. Kolejna hojka. No przecież tutaj nic innego nie przyszło, tylko hojki zamawiałam. I tutaj mamy... Ach, to, to już wiem, co to jest. Ha, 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 to też wiem. To jest hoya yy, manipurensis. Zobaczcie, jakie ma też fajne listki. Te nowe są już czyste, bo już są yy, bez oprysku. A tutaj mówię, mam nadzieję, że to wszystko się domyje. Też jest taka fajna, delikatna. Dobra, przed nami kolejna paczuszka. Ups. Nie wiem, co to jest, ale zaraz się dowiemy. Tu też jest coś ładnego. I też ze splashem. Ej, to chyba thomsonii jest. Ale tylko chyba, nie wiem. Tak, bo ona ma takie, takie włochate, takie mechate te listki. Cudowne. Nie wiem, czy to da się tutaj pokazać, czy nie. Może tak. Widzicie, ona tutaj ma takie włoski na tych listkach. Nie no, śliczna jest. I taka kolorowa. Uwielbiam, uwielbiam rośliny z kolorami. A tutaj to ona się już całkiem nieźle puściła. Zobaczcie na tym pędzie. Mam nadzieję, że to są zalążki liści, a nie korzonków. Liści, liści, na pewno liści. Widzę już. Super. To był naprawdę dobry zakup. I teraz przed nami przedostatnia hojka. Ale zobaczymy. O, to chyba jest ta Big Leaves, a nie tamta. Wiecie? Jakie ona ma olbrzymie te liście i takie widoczne na nich użyłkowanie. Co prawda nie, na przykład, nie takie jak chociażby ma Elliptica, ale też jest fajna. No tylko tutaj bardzo bym chciała, żeby jednak te, te takie po oprysku poschodziły, bo one jednak bardzo ją szpecą. To mi się już nie podoba. Znaczy w sensie roślina mi się podoba, ale bardzo bym chciała, żeby jednak poschodziło to wszystko. I ostatnia roślinka, która jest.
To jest hoya, tą też wiem, to jest hoya Carmel. No, także mówiłam Wam, nie wszystkich, nie wszystkie hoje znam z tych, co zamówiłam. Niektórych nie znam, ale niektóre znam. Haha. Zobaczcie, jaka ona jest też duża. Takie ma drobniusieńkie małe listunie. Świetna jest. Taki słodziak, malutki. No. A wiecie, jak ona pięknie kwitnie, mimo tego, że ma takie małe listeczki. Akurat tą hojkę kupiłam dla kwiatów. Jako jedną z nielicznych. Bo generalnie w innych podobały mi się przede wszystkim listki. Ale w tej, oprócz tego, że ma takie malusieńkie listki, to właśnie bardzo, ale to bardzo podobają mi się ich jej kwiatki. Mam nadzieję, że wkrótce doczekam się i zakwitnie ona u mnie. No chodź, bo ty tu psujesz cały efekt, wow. I to są już wszystkie roślinki, które do mnie dotarły. No, dziewczyny. Nie wiem, jak je ułożyć, żeby były widoczne. Teraz muszę się uzbroić w cierpliwość, nastroić mocno psychicznie, żeby te wszystkie rośliny... Chodźcie tu, chodź tu. Żeby te wszystkie hojki yy, obczyścić z mchu, nim trafią do docelowych podłoży. Wydaje mi się, że one wszystkie już powinny być ukorzenione na tyle, żeby już trafić tam, gdzie powinny. No ale to się okaże wkrótce. No dobrze, moi mili. To by było na tyle. Nie będę Wam już zabierała, nie będę Wam już zabierała więcej Waszego czasu. Idę się dalej podnie, idę się dalej podniecać nad moimi nowymi nabytkami. Spróbuję je domyć i zobaczyć, co i jak. Tak więc do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!